Siemanko, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w nową gierkę na moim kanale Hired Ops. To jest gierka twórców Escape from Tarkov. Oczywiście jest free to play, także każdy może w nią sobie zagrać. Jest dostępna na Steamie. Chciałbym wam ją dzisiaj zaprezentować. Się tu gdzieś strzelają, tylko ja ich zbytnio nie widzę. No dobra, widziałem go. Jest tam. O, chyba i od pleców. Deathmatch.
Okay, guys, you know the drills.
O Jezu. Gdzie oni są, no? Zabić mnie zabili, a ich nie widzę, no. To jest dopiero. O, tu jest. Ale kurde, AK bez modyfikacji to jest normalnie. No i co? No ich nie ma. O, dobra. Oj, nie. Na górze jest. No dobra. No dobra, dobra. O. No za późno trochę go zauważyłem, za późno. Tutaj możemy sobie kupować w ogóle takie jakby modyfikacje do postaci. Hajs oczywiście zarabiamy poprzez grę. O, to oberwał. Nawet sporo oberwał, ale jakoś nie zginął, no. Tam był.
Dobra, ten żyje. Oho, dobra, widziałem go. Ale nie zareagowałem. No ogólnie teraz jest taki tryb, że jest w ogóle sieczka. Ale tryby są różne, na przykład drużynowo się zabija i w ogóle. No tutaj w ogóle z pleców chyba się gościu przekampił. Za skrzynkami, ale to standard. W sumie. No i tak. Czysto. Tu na razie też czysto. Dobra. No to muszę większość czasu poświęcić na to, żeby ich znaleźć w ogóle. O, tu jest gościu. A, no walił chyba, nie? No chyba ten tryb nie będzie moim ulubionym. Oho, góra był. Znaczy dół. Tutaj. Ale gdzieś już po las. Tu był, dobra. Tu. No nie wiem, kto go zabił. Dobra. No matko. Trzeba było sobie wziąć PMA, kurde, to by było lepiej trochę. No i oni mają chyba modyfikacje więcej porobionych. Bo tutaj można mieć więcej pancerza przez te modyfikacje i te sprawy, nie? To na pewno oni są level wyżej ode mnie. Tu był. Dobra. Zdech, ale to chyba nie wiem, musiał być ciul ranny. Tak jak ja teraz. O. No i to zabijają jak roboty normalnie. Tam był. W ogóle ta broń ma taki recoil, że się chyba nawet nie opłaca strzelać. Oho. Dobra, widział mnie. Weźmy sobie ten. O, tu był bieg. Tu biegł jakiś typo.
Co to był jakiś granat duszący chyba, nie wiem. No, gdzie to? O matko, dobra. Dość, że go obił, to jeszcze ja go nie zabiłem, nie? Śmiech na sali. Na górze jest na pewno jeden. O, tam po tamtej stronie. O. Nie można stać w miejscu, w ogóle nie można się zastanowić na tym trybie. Weźmy sobie radar, może to nam coś da. O, tu coś. Tu był gościu. Dobra. Reload. Ale mnie straszył gościu, jak się wychylił. Jak on to zrobił, proszę państwa. Dobra. Ciekawe, ile mu HP zostało, nie? Podejrzewam, że niewiele. Tam się strzelają, dobra, już mnie zauważył. Żebyśmy się tu wycofali. O. Normalnie się zaraz denerwuję, nie? To mam jakoś laga. Dziwne, że go zabiłem. Dobra. Oho, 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 już. Już. Jakby tu gościu mówił wściekł się, to kurwa połowa ludzi była wkurwiona, nie? O, tu się blokowałem, ty. Aż dziwne. Myśmy się tu przykampili. Pewnie z moim szczęściem to i tak by to nic nie dało, ale dobra. Tak, jak ja tu kampię, to oni kurde się strzelają w ogóle w innej strefie, nie? Śmieszne, jak ja wyjdę, to zrabanie dostanę. To był chyba jakiś gościu. O, tu są na pewno. No to się szybko wrócił.
Chyba jeden jest na górze. O, jest martwy, ale dobra, nieważne. Nieważne. Ready to play. No nie. Nie wierzę po prostu w siebie. Dobra, no. Tak to się właśnie skończyło. Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku z tej gierki albo z CS-a, nie wiem, zobaczymy jeszcze. Także siemano.
Just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do it just the way I like, maybe I could waste my time on you.